Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dawno mnie nie było z żadnym vlogiem. Dzisiaj mamy który? Czekajcie. Dzisiaj mamy 10 już lutego, więc trochę się zeszło. Ostatnio same haule zakupowe. Właśnie nagrałam dla Was haul z IKEA. Wczoraj byłam na zakupach. Właśnie będę wszystko układać. I co? Coś Wam tu dzisiaj może poopowiadam, pokażę Wam. I no sobie nie wiem, co będę nagrywać. Zobaczymy, to wszystko jest jak zwykle na spontanie. Teraz będę się tutaj, zobaczcie, brała za sprzątanie po nagrywkach haulu właśnie z IKEA, który będzie pewnie po tym vlogu, tak myślę, na kanale, więc serdecznie Was zapraszam już i za chwilę do Was się odezwę. Tak teraz prezentuje się mój narożniczek. No co prawda jeszcze trochę do wiosny, ale ostatnie zakupy właśnie ta podusia z Pepco, taka w całości zakupiona. No i tutaj poszewka, którą ostatnio Wam pokazywałam. Wyjęłam z powrotem po świętach te zielone, więc tak się prezentuje teraz narożnik. Dajcie znać, czy fajny ten kolorek, czy nie fajny. Tutaj tak trochę prześwietla. Przejdę sobie, bo mam taras tutaj po tej stronie. Ale tak to teraz wygląda z tym moim niedźwiadkiem. Nie wiem, czy pochować te okrągłe. Na razie o tych mówię, czy na razie je zostawić. One tak trochę dają tutaj więcej takiego wrażenia, że jest tak ciemno, no bo zależy od światła, jak spojrzymy, że tą zieleń widać. No ale na razie zostawię, jak mówiłam, tutaj tak. Muszę jakieś obrazy w końcu tutaj ogarnąć. No ale jak coś będzie mi się podobało, to wtedy kupię. Nic na siłę. A tak teraz prezentuje się komoda. Te dwie świeczki odpalone, bo przed chwilą nagrywałam właśnie haul z IKEA, więc tak w tle były odpalone. Tutaj więcej nie mam poodpalanych. Tak to się na razie prezentuje. I teraz tak, pokażę Wam, co dostałam na urodziny. No właśnie, dostałam te tulipany, troszeczkę już tutaj liście żółkną, no ale jak jeszcze tak ładnie tutaj się prezentują, to stoją. Dostałam od mojej babci, zobaczcie, taki ręcznie robiony koszyk na zamówienie. Widzicie to złote? <laughs> Także to jest taki dekoracyjny, no bo wiadomo, że jest on sztywny, no ale tutaj nie będę nic nosić. Od mojej cioci również dostałam takie świeczuszki, takie różyczki, więc włożyłam sobie tutaj i na razie to tak stoi. Jak kwiatki mi zwiędną, to postawię go bardziej tam w rogu. O, muszę wyczyścić tą lampkę, tą latarenkę, bo zobaczcie, od temperatury. O, tutaj przez przypadek musiałam ubrudzić, jak odpalałam, bo odpalam takim szpikulcem Do szaszłyków, żeby tutaj się dostać. Bo wiecie co, wy te zapalarki w Biedronce, już nie ma tych zapalarek. Ja kupowałam te zapalarki. No i byłam wczoraj i pani mówi, że już nie ma w sprzedaży, więc tak sobie radzę. No ale poszukam w innych sklepach. Tutaj na dole wygląda to tak. No te kable to pomińmy. I co tutaj nowego jest? Zobaczcie, dostałam również na urodziny od mojej kuzynki. To jest dostępne jeszcze teraz w Biedronce. Ja chciałam to kupić, powiem Wam, w poniedziałek. A w niedzielę, dzień przed moim wyjazdem do Biedronki, przyniosła mi to kuzynka z okazji urodzin. No piękne, piękne. Ja bardzo długo polowałam na tą doniczkę z Pepco, no bezskutecznie. No i oni o tym wiedzieli. Wyprzedzili mnie do Biedronki i zakupili mi z tym kwiatkiem. No tak się bardzo cieszyłam. Piękne to jest. No i tutaj ten sukulencik z Biedronki w osłonce z Pepco, jak sobie tutaj zaaranżowałam. No i ta moja stara osłonka również z Pepco, więc tak teraz wygląda na dzisiejszy dzień komoda. Mówię, tam się zmieni, jak kwiatki odejdą, ale tak, cudownie. Usiadłam sobie trochę na chwilę, żeby do Was pogadać. Chciałam nagrywać vloga z moich urodzin, ale powiem Wam, że goście przychodzili w piątek, w sobotę i w niedzielę. Więc tak to się trochę rozeszło w czasie i nie wyszło mi to nagrywanie. Mam tam jakieś klipy, dostałam piękne kwiatki. Teraz właśnie stoją tam na stole z tyłu, jeden już trochę klapnął, więc no nie będę Wam pokazywać teraz ich, ale mam właśnie przebitkę, którą Wam gdzieś tam powrzucam. Dostałam również takie kwiaty z bibuły, takiej specjalnej bibuły. Może Wam je pokażę, czekajcie. Takie dostałam kwiatki od mojej babci wraz z tym koszykiem. Nie będę Wam wszystkich prezentów pokazywać, bo wiadomo, jeszcze dostałam tam pieniążki, jakieś winka i tak dalej. Ale chciałam Wam jeszcze pokazać tutaj te właśnie kwiatki. One są robione na takim szpikulcu do szaszłyków. I one tutaj mamy krepę i tutaj jest taka twarda bibuła, to jest jakiś rodzaj, ja tam się nie znam. I moja babcia sama po prostu porobiła takie kwiatki. Są one tak, że tak możecie powiedzieć, krzywe, ale one są takie nieregularne, żeby wyglądały po prostu jak najbardziej, no, przypominające żywe. No wiadomo, żywe kwiaty nie są idealne, więc mam takie porobione, o, takie kwiateczki. 7 tutaj jest, dwa są również z takim innym listkiem, innym płatkiem. Tutaj również jest ten z tym innym. No, wyglądają bardzo fajnie. Na pewno dużo pracy to kosztowało moją babcię, ale zrobiła je specjalnie dla mnie, więc takie mi dłużej postoją. Bardzo się ucieszyłam. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Robiłam likier jajeczny, myślę, że też Wam to tutaj wkleję, jak nie będzie film za długi. Dostałam również od mojego męża taki prezent, jest to smartwatch, zegareczek. Zobaczcie, poczekajcie, jak Wam to pokazać. O, on mierzy kroki, sen. O, tutaj macie, widzicie, kroki, Pokazuje to, ile to jest w kilometrach, spalone kalorie, sen, tętno, ciśnienie nawet mierzy, także no bardzo, bardzo fajny zegarek. Do tego również jest aplikacja, już mam ją w telefonie ściągniętą, więc taki cudowny prezent od mojego mężulka. No i dostałam jeszcze trochę innych rzeczy, no ale nie będę Wam wszystkiego pokazywać. Perfum, jakieś tam ubranka i tak dalej, więc to już zostawię dla siebie. Chciałam Wam pokazać właśnie tutaj te prezenty takie ręczne, te nietypowe świeczki, które dostałam. Także tak, kochani, bardzo mi miło, że już jest ponad 1600 subskrypcji na ten moment, jak to nagrywam. I z tej okazji wspominałam, że na 1500 będzie rozdanie, więc na koniec tego filmiku pokażę Wam, co będzie do zgarnięcia. Będzie właśnie w tym filmiku ogłoszone rozdanie na 1500 subskrypcji, ale to za chwilę Wam wszystko pokażę. Tak jak mówiłam, powklejam jeszcze coś z tych urodzin, piekłam właśnie ciasto, robiłam likier jajeczny. A dlaczego to robiłam? Ponieważ robiąc ciasto, robiąc pleśniaka, pierwszy raz zdarzyło mi się, że białka, które wybiłam, zapomniałam zupełnie, że będą potrzebne do bezy i zjadłam je do jajecznicy, ponieważ rano miałam taką trochę zadymę tu w domu, zamieszanie, bo jeszcze musiałam sobie jechać tort kupić właśnie jak ktoś przyjdzie, bo nie piekłam. Wyjątkowo zrobiłam tylko rogaliki i pleśniaka, więc miałam takie troszeczkę tutaj urwanie głowy. Chciałam ze wszystkim zdążyć i po prostu z pośpiechu, byłam już głodna, <laughs> wzięłam te białka i potem robię dalej ciasto, hello, nie mam białek. No i wzięłam kolejne jajka, wybiłam białka i zostały mi żółtka. Mówię, no tak szkoda mi ich wyrzucić. Brakowało mi właśnie, jeszcze z lukru zostało mi jedno żółtko, więc to żółtko wylądowało również z tamtymi. I brakowało mi jedno do zrobienia likieru, więc zrobiłam likier w Thermomixie. Myślę, że właśnie pokażę Wam tutaj ten wątek również w tym vlogu. Także za chwilę zobaczycie to wszystko, co Wam chciałam wkleić, te kwiatki od kuzyna, te ciasta i tak dalej. W ogóle jaki miałam tort. Tort nie był na zamówienie, ponieważ no nie wyrobiłam się, powiem Wam uczciwie, z zamówieniem tortu. No około 15 km albo i lepiej mam do cukierni. Ja bardzo lubię tort ze Staropolskiej, biała czekolada, no ale jak już pojechałam po tych moich porannych wypiekach, no to już był wyprzedany. I wzięłam sobie tort śmietanowo-czekoladowy, który podobnie bardzo smakuje do tego mojego ulubionego. Więc zobaczcie na przebitkach, jakie miałam ciasta. Miałam jeszcze porzeczkową kostkę, alpejską, właśnie ten tort, rogaliki, pleśniaka. Jeszcze w niedzielę zrobiłam galaretkę, bo w tych przebitkach to pokażę Wam z piątku to ciasto, ale jeszcze robiłam galaretkę i tak dalej, i tak dalej, jeszcze jakieś tu cukierki. Ale to już w inne dni jeszcze dokładałam, więc no nie mam tego wszystkiego nagrane. No i co? No było fajnie, świętowałam 3 dni, cały weekend, bo tak się w małych grupach spotykaliśmy, dosłownie po kilka osób. Miałam takie odwiedziny, bardzo fajnie, mimo że no jest jak jest, to te moje urodziny no naprawdę bardzo fajnie w tym roku wyszły i było naprawdę bardzo miło. Dobra, co jeszcze Wam chcę powiedzieć? Nie wiem sama.
Nagrałam właśnie ten haul z Ikei, zaraz będę wszystko sobie myła, odklejała naklejki, chowała do szafek. I chyba pojadę do Biedronki po jakieś zakupy spożywcze. Zupełnie nie wiem, co dzisiaj zrobić na obiad. Nie mam w ogóle pomysłu, więc no, za chwilę będę się zabierała do sklepu. Jeszcze muszę pranie poskładać, takie domowe obowiązki, więc taka trochę nuda. Dobra, wklejam Wam teraz te urywki, które chcę Wam pokazać i zaraz widzimy się na rozdaniu na 1500 subskrypcji. Pokażę Wam, co jest do zgarnięcia i powiem, jakie są zasady. Zobaczcie, jakie piękne różyczki dostałam od mojego kuzyna. Dzisiaj to w ogóle jest sobota, jak nagrywam, czyli wczoraj miałam urodziny. Dzisiaj przywiózł mi w tym mrozie, bo było chyba minus 10, jakoś tak, na rowerze. <laughs> Także bardzo, bardzo było to milutkie i kwiatki są śliczne. Pokazywałam już na Instagramie, więc jeżeli nie jesteście na moim Instagramie, to serdecznie Was zapraszam. Ja się właśnie zabieram za robienie likieru jajecznego z Thermomixu. Będzie mi potrzebny cukier waniliowy, zwykły cukier, oczywiście 6 żółtek, takie mleko zagęszczone, niesłodzone, coś takiego. No i oczywiście wódka, zwykła wódka czysta. I tutaj mam takie butelki wraz z nakrętkami, a to się zakłada i po prostu zgrzewa na nakrętki. Butelki kupiłam, żeby na Vlogmasie robić do prezentów, no likier dla dorosłych oczywiście. No ale że przez chorobę nie udało mi się tego dokonać, więc to jest tylko taki nadruk, który myślę łatwo zejdzie. Za chwilę pozbędę się tych napisów. Jedna będzie dla rodziców na rocznicę ślubu, bo moja mama szczególnie bardzo lubi ten likier. A to, co zostanie, przeleję sobie do tej i będzie to, no u mnie, jak ktoś przyjdzie nas tutaj odwiedzić, no to będzie na poczęstunek, bo wszyscy bardzo lubią ten likier, więc biorę się do roboty. Najpierw sobie umyję butelki, korki, a w międzyczasie tutaj się będzie robiło. Tutaj jeszcze macie dokładnie, jakby ktoś był ciekawy, składniki. Możecie sobie teraz zapisać, zatrzymać, zapisać. No tutaj wykonanie, no to nie wiem, no jak ktoś ma Thermomixa, to po prostu sobie wiadomo odszuka ten przepis na likier jajeczny, a jeżeli nie, no to na pewno w internecie jest też jak krok po kroku coś takiego przygotować. A ja zabieram się za przygotowanie tego. Także pokażę Wam efekt końcowy, jak mi to wyszło, ale to na pewno będzie pyszne, bo mówię, robię to już któryś raz z kolei.
I tak prezentuje się likier. Zostało tyle dla mnie, tutaj do mnie do domu. I tutaj nie zdzierałam tego napisu, bo powiem Wam, że no dosyć ciężko schodziło. Mówię, a dobra, dla mnie niech już zostanie takie. Oczywiście tą butelkę sobie zostawię. No bo przeważnie jak robiłam likier, to po tej butelce od wódki czy jakieś inne zawsze zostawiałam, żeby mieć co przelać. No ale że tutaj kupiłam te na święta, a się nie udało, no to z tego jednego zdrapałam. Tutaj nie ma napisu. Przyczepiłam taką tutaj kokardeczkę różową, założyłam właśnie tą osłonkę, suszarką zgrzałam i taki prezencik na rocznicę ślubu. Skromny taki, wiecie, dla moich rodziców nie jest to okrągła rocznica, ale pójdę złożyć im życzenia i wręczę ten likier, który jest tak pyszny, on jest tak kremowy. Kto pił taki domowy, nie kupny, tylko domowy, albo w ogóle z Thermomixa, to wie, o czym ja mówię. U nas jest szał. Dobra, kochani, najpierw zacznę od zasad, bo ci, co chcą mieć niespodziankę, nie będą chcieli wiedzieć, co jest do wygrania, to nie muszą dalej oglądać tej końcówki. Będą mieli właśnie, no, taką paczkę niespodziankę, ta osoba, która wygra. Zwycięzca będzie jeden i teraz właśnie w tym momencie mówię, jakie są zasady. Oczywiście trzeba być subskrybentem, no bo to jest z okazji 1500 subskrypcji, no więc musi być subskrypcja otwarta, ponieważ ja to zawsze sprawdzam, jestem uczciwa z Wami, więc Wy bądźcie również uczciwi i jeżeli chcecie coś wygrać, jeżeli mnie oglądacie, no to ta subskrypcja musi być. Łapeczka pod tym filmem i w komentarzu piszemy 1500 subskrypcji. Tylko to bez biorę udział. Kto napisze bierze udział, nie bierze właśnie udziału, bo to wtedy jest takie, wiecie, maszynowo. Ktoś napisał biorę udział, też pisze. Nie, tylko piszemy 1500 subskrypcji. Powtarzam, tylko to, żeby potem nie było, że ktoś nie spełnił warunku. 1500 subskrypcji w komentarzu. Możecie również coś napisać dodatkowo, w sensie co było w tym vlogu pokazane, czy Wam coś o tych ciastach, czy o moich urodzinach, ale nie piszemy biorę udział, bo to jest oklepane i w tym odcinku postanowiłam, w tym rozdaniu, że tego tekstu nie piszemy, tylko 1500 subskrypcji. Powtarzam ostatni raz. Rozdanie będzie trwało do końca, czekajcie, który dzisiaj jest, 10. No niech może sobie potrwa do końca miesiąca. Na początku marca wylosuję osobę, która zwycięży. Oczywiście sprawdzę to wszystko, czy jest ta subskrypcja, czy jest 1500 subskrypcji tylko i wyłącznie w komentarzu odnośnie rozdania, ale jeżeli chcecie coś dopisać, to bardzo, bardzo serdecznie zachęcam. Musicie mieć ukończone 18 lat i wysyłam tylko na terenie Polski. Fajnie, jeszcze tak dodam na marginesie, jeżeli mogłabym wysłać paczkomatem, bo jest to dla mnie no, ułatwienie. Nie muszę, wiecie, stać w kolejce na poczcie, tylko sobie podejdę z telefonu, otworzę skrytkę, w paczkomacie wrzucam, zamykam i po temacie, więc miło, jeżeli macie paczkomat. Ta osoba, która wygra, w ogóle żebyście mieli to na uwadze, zgłaszając się, to fajnie by było, no bo jest to wygodniejsze. Teraz pokazuję, co jest do zgarnięcia w tym właśnie rozdaniu. Na pierwszy ogień idzie świeczka z Pepco, którą kiedyś Wam pokazywałam w rozdaniu. Ona jest w takim metalowym opakowaniu w takie kwiatki, z taką przykryweczką, więc pierwsza będzie świeczuszka. Kolejną rzeczą będzie taka maseczka w płachcie. Jest to pielęgnacja, ukojenie, nawilżenie z wodą lodowcową. Także no coś takiego, coś takiego. Następnie będzie zapachowa saszetka do szafy. Pachnie naprawdę super, więc taka saszetka. Jeszcze mam takie właśnie naprasowanki z takimi diamencikami, więc będzie taki robalek, taki żuczek w takim wiosennym już tutaj myślę kolorku. Następnie będzie taki zestaw. Musiałam przełożyć, wiecie, do takiego woreczka, bo kartonik już no nie był w najlepszym stanie, był trochę pogięty. Wypadek przy transporcie. Więc tutaj jest taki zestaw ołówek, notesik. Nie będę już tego wyciągać. Tu są takie karteczki samoprzylepne, gumka, różne tutaj takie spinacze. Taki, wiecie, zestaw, jak ktoś sobie lubi robić notatki, prowadzi bullet journal albo jakiś pamiętnik, więc taki zestaw w takim woreczku w gwiazdki. Następnie mamy taki zestaw, jest tutaj peeling, to jest zestaw do rąk, jest peeling, jest krem i również jest taka maseczka regeneracyjna, także taki zestawik do pielęgnacji dłoni. Kolejna rzecz jest to z Pepco taka opaska. Ja używam takiej opaski do maseczek, również można takie oczywiście materiałowe, ale czy nawet na co dzień, także taka miodowa, brązowa opaseczka. Kolejną rzeczą będzie maseczka wygładzająca, wygładzająco-nawilżająca z Be Beauty, z Opuncji. Kolejną rzeczą będzie to pomadka, a właściwie jest to koloryzujący balsam do ust z Faberlic. Jak widzicie, taka pomadeczka. I ostatnią rzeczą będzie kosmetyczka, taka dosyć sporych rozmiarów, takie już trochę motywy letnie. Taka właśnie o, dosyć pojemna kosmetyczka. Także to wszystko jest do zgarnięcia dla jednej osoby, którą wylosuję już na początku marca. A teraz już z Wami się żegnam w tym filmiku. Zachęcam do brania udziału w moim rozdaniu, do subskrybowania kanału. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę Wam powodzenia i widzimy się już w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!